Siema, witam Was w kolejnym odcinku, drugim odcinku Jedenastki Staszka. Witam Was, moi widzowie, więc przypomnę, że jedenastka Staszka to będzie 11 powodów, które Was zachęcą lub zniechęcą do danego filmu. Poprzednim razem była jedenastka pozytywna, była nią Karbala. Teraz więc pora na jedenastkę negatywną, czyli Avengers Age of Ultron.
I got no plans tomorrow night.
I'm always picking up after you boys.
We can tear them apart from the inside. That's the best you can do! You had to ask.
1. Po co? Przecież jeżeli dodamy tam jeszcze kilku superbohaterów, to niedługo nie będzie nikogo, kto nie będzie popierdalał w jakiejś pedalskiej pelerynie. Come on! 2. Film znów, tak jak w przypadku pierwszej części, powinien nazywać się Iron Man i spółka. Może komuś to pasuje, ale jeżeli nie chcecie słuchać ultra słabych sucharów Roberta Downeya Jr. przez kurwa ponad 2 godziny, to sobie odpuśćcie. 3. Budżet. Jest to jeden z najtańszych filmów o superbohaterach, bo jeżeli wyciągniemy z tego wszystkiego garze L. Jacksona, Johansson, Ruffalo, Evansa, Hemswortha i Roberta Downeya Jr. oraz reżysera, to nie wiem, kurwa, zostanie nam parę baksów na burrito dla gościa, co napisał do tego gówna scenariusz. 4. Scenariusz. Brak. No bo po co? Przecież mamy, kurwa, słabe suchary Roberta Downeya Jr. 5. Downey Jr. Bez komentarza, a uwierzcie mi, że gościu był kiedyś jednym z moich ulubionych aktorów. 6. Scarlett Johansson. Czy naprawdę nie mogli zostawić Erika Bany jako Hulka albo Edwarda Nortona jako Hulka, a musieli zamienić po raz kolejny Hulka, dając Ruffalo, a nie mogli zamienić Scarlett Johansson? Po pierwsze, można znaleźć, sorry, ładniejszą aktorkę. Po drugie, jej postać jest tak beznadziejna, że przy niej nawet Nick Fury wypada po prostu rewelacyjnie. Wszyscy fani modlą się, żeby jej kontrakt z Marvelem w końcu się kurwa skończył. 7. Marvel zaczyna teraz podpierdalać DC, bo wyobraźcie sobie, że Marvel od zawsze korzystał z nazw prawdziwych państw i miast, a tutaj nagle mamy co? Kurwa jakaś Sokowia. What the fuck?
8. Kreacje aktorskie. Wyobraźcie sobie, że w tym filmie rozpoczął się wyścig chyba na najbardziej spierdoloną kreację aktorską w karierze. I nawet Aaron Taylor Johnson czy Jeremy Renner straszą po nocach bardziej niż pedofile z Sosnowca. 9. Czarny charakter. Nie wiem, a był jakiś? 10. No dobra, w Stingerze był Thanos, czyli takiej scenie po napisach. No ale zaczyna się kurwa robić trochę jak w Grze o Tron. Te pieprzone smoki i zombie nie mogą dojść, tak jak Thanos. Nie wiem, co on kurwa odwiedza wszystkie burdele w galaktyce. Come on! I 11. Wymyślcie se sami. Każdy powód, żeby ominąć ten gówniany film, jest dobry, więc do it. Jakby to powiedział Schwarzenegger w Predatorze. Do it! Do it! A się chciałem pożegnać z widzami retrospekcji i jedenastki Staszka, bo były pretensje, że nie było żadnego pożegnania, więc zapraszam Was na kolejny odcinek Jedenastki Staszka. Zapraszam również do śledzenia losów naszego filmu Porwać Andrzeja i kulis jego powstawania. No i cóż, niebawem odcinek kolejny Jedenastki Staszka, a w niej Kang Fury. Więc zapraszam.